Proszę, a oto dowód. Dobrze widziałam wczorajszej nocy. To ślady łap, nie ma wątpliwości.
Tak, ktoś wyszedł z wody. Zaraz, ale czyje to łapy?
Znowu straszy. Pan Miluch mówił, że właśnie taki dźwięk jest sygnałem dla potworów morskich, żeby wciągnąć facetów na samo dno morza.
Chwila, miał na myśli ludzi, to znaczy nas wszystkich, populację.
W porządku, ale ja należę do babskiej nacji, a więc mnie to nie dotyczy.
Zdaje się, że wiem, co to za odgłos. Pan Miluch nam opowiadał, że ten złowrogi duch bożka rekinów dmucha w muszlę morską.
Jasne, jak na ducha ma niezłą parę w płucach.
Momencik. Chyba słyszę więcej niż jeden dźwięk.
Teraz już nic z tego nie kapuję. Może to duch w wersji stereo?
Zaraz, panie Bono, wierzy pan w duchy?
No właśnie, kim jesteś? Facetem czy babą? Wybieraj.
Jasne, że nie wierzę w duchy, ale jak większość rozsądnych ludzi, trochę się ich boję.
Pocieszę was, że na pewno nie mamy do czynienia z duchem. Proszę, cała sterta butelek po rumie.
I to ma być dowód? Bo jeśli chodzi o mnie, to wolę omijać z daleka ducha, który lubi sobie golnąć.
Nie, posłuchaj.
Jasne, zagadka rozwiązana, szer. To wiatr dmucha w puste butelki na plaży.
Ta butelka jest bardzo stara. Być może to imię jakiegoś króla hiszpańskiego.
To raczej napis butelka bez kaucji. Niech Sony przetłumaczy, jest latynosem.
Takie starocie są bardzo cennym łupem dla kolekcjonerów. Dlaczego ktoś porozrzucał te butelki po plaży?
Tak, nie znoszę rekinopodobnych duchów, które zaśmiecają środowisko.
Wokół piach po pas i żarcie spali na heban. Nie kojarzysz? Powtórzyć jeszcze raz. Piach po pas i żarcie spali na... A, kapuję, popas i żarcie. Chwila, panu Miluchowi coś się pokręciło. Mówił, że tu nie ma żadnych łódek ani rowerów wodnych. Fajna przejażdżka, co nie? Mamy nawet okienko z widokiem na rybki. To jak w podwodnym kinie. Widzisz, ile tam jest przedziwnych stworów morskich? To kocioryba.
Tak, pycha.
Popatrz na dno. Tam jest wrak. To stary hiszpański galeon. A z jego wnętrza wypływa jakiś olbrzymi stwór.
Jasna makrela.
Umówmy się, że wcale go nie widzieliśmy.
Co za ulga.
Właśnie, powiedzmy sobie, że to była taka morska fata morgana. Chyba go jednak widzieliśmy. Cała wstecz! Pedałujemy do brzegu!
Te ślady łap prowadzą w kierunku hotelu. Potem urywają się przy skałach.
Hej, to Kudłaty i Scooby!
Zasuwają prosto na nas!
Z drogi, śledzie!
Kryć się!
Z drogi, śledzie!
Czym tak szybko jechaliście?
O raju, to wyglądało jak wodolot skrzyżowany z trzepaczką do jajek.
Czy ktoś może ma tu aspirynę?
Kto was gonił?
Demoniczna ryba! Paskudo diabliko, czy jak ją tam zwą?
A może ktoś tu ma dwie aspiryny?
Widzieliście bożka rekinów? Pescado diabolico?
Tak, tak.
Opisz go!
Był potworny.
I obrzydliwy.
Wielki, potworniasty i obrzydliwy?
Miał dużo zębów?
Raczej duże zęby.
Czy ktoś ma pudełko aspiryny?
Ej, patrzcie, statek!
Ściślej mówiąc, nie statek, tylko pogłębiarka.
Wolałabym transatlantyk, ale pogłębiarka też nas może zabrać z tej wyspy.
Więc dajmy im znak.